Szybkie sałatki cieszą się ogromnym powodzeniem. Wcześniej ugotowałam sobie pierś z kurczaka, ugotowaną w przyprawach, różnych ziołach, sól, pieprz, liść laurowy. Wystudziłam i pokroiłam w kostkę. Do tego dokładam pokrojone marynowane pieczarki. A teraz dokładam słoik chrzanu. Ponieważ święte, święta wielkanocne kojarzą nam się z chrzanem, z jajkami, więc chrzan dokładam do sałatki. Dokładam również odrobinę majonezu. I teraz pozostaje tylko wymieszać naszą sałatkę dokładnie. I wtedy nasza pierś z kurczaka przejdzie wspaniałymi smakami. Będzie troszkę ostra, ponieważ mamy chrzan. Majonez złagodzi nam smak chrzanu, a pieczarki podniosą nam smak całości. To jest taka sałatka na szybko. Goście przychodzą do domu i wtedy gospodyni dwadzieścia minut taką sałatkę zrobi. Można oczywiście przybrać czymś zielonym, na przykład posypać sałatkę zieloną, pokrojoną pietruszką.